Cześć! Niesamowicie się stresuję, tak jeszcze nie nagrywałam nigdy odcinka. Dzisiaj data 25 kwietnia. Na tym kanale mnie trochę nie było, ale to o tym to będzie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, kochani, zabieram was ze sobą na usuwanie 4 ósemek w jednym momencie. Stwierdziłam, że nagram sobie z tego film, bo będę miała tak, do wspominania. Po drugie, ja będę pod głupim Jasiem, będę miała to takie delulu ogólnie, nie będę wiedziała, co się dzieje. Jestem bardzo ciekawa tego uczucia, więc sobie też to dokumentuję. To jest ogólnie metoda, którą bardzo często w Stanach używają, jak usuwa się te zęby mądrości, to już przestanę być mądra. Oh my god. A ja zresztą wam nagram też, jak to jest po tym, no bo usuwanie 4 ósemek za jednym razem to jest niezły hardcore. Zazwyczaj się usuwa jedną, drugą, trzecią, czwartą, a ja idę na żywioł, bo ja się tego ogromnie boję, dlatego też muszę mieć to znieczulenie. Stres? 9 na 10 jak nic, nie? Niech mi to już podadzą i już... Ja się w ogóle bardzo boję tego, co będzie po tym, że będzie mnie boleć, że nie będę mogła jeść, takie... Ogólnie mam wielki lęk, ale chodźcie ze mną. Stresuję się tak, że to jest koniec. Zaraz się popłaczę. Ja cała chodzę dzisiaj, cały dzień już chodzę. Muszę przestać się nakręcać, bo będę miała... Źle się to skończy ogólnie, paniką się to skończy, bo już czuję. Za bardzo przekminiam, trzeba puścić, let it go. Zastanawiacie się, gdzie jest Nemo? To Nemo jest tutaj i jest też Dory na przykład. I zobacz, serio, patrz. Nemo. O, jak uciekła Dory. No wiem, pewnie myślicie, że jestem tą dziewczynką z aparatem. Ona tak robiła. Nagraj ją.
Co ty robisz w moim ogródku?
Chodzę od was, bo nie chcę was stresować ryby. Nie wiem, czy wy macie świadomość tego, że ja jestem Kartonii.
Pani Wiktoria, tak?
Zgadza się.
Zapraszam panią na fotel.
Nie będę ukrywać, no nie przepadam za dentystami.
Nikt z nas nie przepada za dentystami, za kłuciem żyły, za igłami też nie lubimy igieł.
Ani za igłami. Nie, to nawet to boli, jak wie pani. A jak wrócę tutaj już do normy, tak w pełni świadoma, to jak będę?
A co pani chce być? Jaka chce?
Taka normalna będę.
To nie poprawia urody, nie wykrzywia nosa, nie...
Szkoda. Mogłoby poprawić.
Pani chciała zobaczyć oblicze doktora.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Tak, pani by sobie życzyła wyleczyć się z całej mądrości.
Mam naprawdę jej za dużo.
Znamy ryzyko, coś ktoś rozmawiał, ktoś coś mówił.
Nie. Zakładam w międzyczasie fartuszek.
Jeżeli usuwa się zęba z pobliżu takiego nerwu, może dojść do jego uszkodzenia, czasowego lub stałego. Czy coś się objawia? Wyłączone czucie w zakresie czerwieni wargowej z danej strony. Najczęściej ma to charakter przejściowy, do 6 miesięcy to czucie wraca. Jest ryzyko, że nie wróci. Czy to jest częste? Takie przejściowe, że na jakiś czas, 2, 3, 4 miesiące, to tak około 10%. Dziabnięty już.
Ale zrobimy wszystko, żeby tak nie było.
No pewnie, że tak.
Super. <laughs> Czy ja się bardzo stresuję ogólnie teraz, nie?
Podajemy lek, po którym może troszeczkę szczypać.
Tylko podam centymetr pokoju.
I teraz się może kręcić w głowie. Troszkę zaczyna się kręcić w głowie.
Tak się inaczej robi. Uśmiech się pojawił na twarzy, super.
O tak, kręci się.
O i tak kręci się, zaraz będzie doktor.
Oh my god.
Wesoło, tak?
<laughs> Powiem tak, to co jest tutaj, to naprawdę robi kręgi tu.
Ale nic tam nie ma.
Mieliśmy taki challenge, żeby coś ale wchodzę od
Antybiotyk też czy nie?
O, jak mogę prosić, to będziemy mieć fajną osłonę.
rana, już ubrana, taki mam kolejna zmiana, to zielona, też taka sama.
Tak jest 4.
Ogólnie kręcisz mi się tak power, że ty sobie nie wyobrażasz. To jest tak.
Dobra, daję jeszcze okulary.
Pani już jest troszkę w innym świecie.
Jedną nogą w niebie.
Jestem świadoma jak coś.
Super! Bardzo.
Wiem, co robicie.
Wszystko pani wie?
Tak,
Najgorzej.
że teraz mi go urywacie.
No. My się tam, na razie my to takie macanki z nim robimy.
Dziwne to uczucie. Trzeba iść na lody po tym zabiegu.
Trzeba.
Tak, koniecznie.
Jakie jeszcze mogę zjeść?
Śmietankowe, waniliowe,
Sorbety owocowe.
Byle nie bakaliowe.
sorbety.
A, chill.
No szeroko, chill, nie? Dobra, no okej.
Chillera utopia pewnie.
To że kończysz?
Mhm, będzie żyć.
Tak jakby nic się nie działo.
Nigdy tak. No dobra, szeroko. Szeroko, szeroko. Mhm.
Otwieramy.
Jak pani otwiera buzię, to śpiewa.
Ile już usunęliśmy zębów?
Już usunęliśmy 3,5.
Co? Fajnie tu u was, fajnie jesteście.
Bardzo nam miło.
Super, najlepsi dentyści. A dużo osób tak gada jak ja, czy nie?
To zależy.
Ja tu jestem gaduła. Mój chłopak otwiera kebaba.
Dobra.
Tak wygląda.
Dobrze wyglądasz, dobrze.
Tak?
Tak.
Fajnie? Jesteście z różowymi włosami.
Zwolnienia do pracy potrzeba.
Ja sobie robię sama zwolnienie. Ale faza.
Jeszcze sekundka, nie podnosimy się samemu.
Okej. Czy lubicie kebaba?
Czy lubimy kebaba? No jasne, kto nie lubi kebaba?
Jest teraz nowo otwarty żyraf kebab.
Karmelicka 52.
To jest naprawdę bardzo smaczny kebab.
Kręci się bardzo w głowie?
Tak.
Bardzo, tak?
Tak. Mogę zobaczyć?
Z bliska?
Tak.
Pokażę, ale nie wolno dotykać, dobra?
No dobra. Ale brzydkie. A ile minęło czasu?
Tylko 20 minut.
Co?
No.
Jak tam się pani miewa? Coraz lepiej, co?
Super. A ile będziesz się tak mówić dziwnie?
Teraz jest znieczulenie. Pani ma znieczulony język i dlatego pani tak mówi dziwnie. Bo pani widzi mnie jedną czy dwie.
A jedną.
No widzi pani, czyli z punktu widzenia anestezjologicznego wszystko jest w porządku.
A wygląda brzydko?
Nie wygląda pani brzydko, nic się nie zmieniło.
Paweł?
Nic się nie zmieniło, tylko pani ma wrażenie, że ma spuchnięte te
No, nie wyglądasz.
No tak.
część twarzy.
Do płukania będzie taki lek, który napiszę.
Czerwone.
Mhm.
Ma, znam go.
Jest taki?
Znam go.
Dobra, bardzo intensywne.
A mogę przełknąć ślinę?
Jak najbardziej, tak. Tam niewielkie podkrwawianie jak będzie. Ślinę normalnie proszę łykać.
Ja nie czuję wargi, nie będę czuć.
Ale teraz jest jeszcze znieczulenie.
A, okej. Nie obrzydzało cię to?
Nie.
A, kłamiesz.
A ty coś pamiętasz z tego? Bolało cię to w ogóle?
Nie bolało, ale trochę pamiętam.
Czas.
Ale miałem taką wielką buzię?
Trochę tak, bo trochę rzeczy tam napcham.
Ale nie, jutro.
Nie za bardzo.
A fajne były te zęby do wyciągania, czy ciężko?
Fajowe były.
Fajne?
Mhm.
<laughs>
Dobra, opieramy głowę. Super.
Jest okej?
Dobra.
Tak? Kurwa.
Kurtkę już ci dać? A coś pamiętasz już, czy nie?
Pół na pół. A wyglądam?
Nie, normalnie.
Tak. No. To mi się fajnie.
Już ci włączam ten.
No dobra, no mamy. Dzwonię do przymusa.
O, witam! Żyjesz?
Cześć.
Jesteś, masz świadomość pełną?
Jeszcze nie ma takiej 100% przemo, ale ja ciągle z nią siedzę.
Mam się jeść.
Dobra.
Nie wolno ci jeść, nie wolno ci pić dzisiaj jeszcze.
Co? No.
O kurde, Wika, <laughs> śmieszna jesteś. Boli cię? Jak się czujesz, kochanie? Nie, no delulu, delulu jest.
Paweł miał różowe włosy.
<laughs>
Kiedy przyjedziesz?
Jak najszybciej, kochanie, ale jeszcze muszę chwilę tu posiedzieć.
Przywieź mi kebaba.
Ale ono nie może jeść dzisiaj, nie? W ogóle.
Nie może dzisiaj jeść, pić może dopiero za 3 godziny.
Nie mogę jeść nic?
Nic nie.
Wieczorem możesz. Teraz nie możesz, wieczorem.
Kebaba na wierzchu.
Nie możesz jeść solidnego jedzenia. Możesz lody, powinna się jeść lody.
Lecę, kochani, to weź tam się opiekują.
Opiekuję się nią bez problemu.
No pa.
Pisz mi się chce.
Nie możesz pić.
Słuchaj mnie.
A musimy wytrzymać 2 godzinki.
Dobra.
Dobrze? A serio masz takie delulu?
No.
Czy kontaktujesz jeszcze? Dobra, masz delulu.
Do domu.
Do domu?
Ja chyba pysk. <laughs> Lubię. Pa!
Ale wyciągnęłam ten opatrunek. No ogólnie boli, non-stop krwawi mi z buzi, ale to zupełnie normalne. Raczej nie będę miała tego, że nie uzyskam czucia, bo powiem ci szczerze, że już czuję. Dzisiaj, kochani, nie mogę nic jeść. Mogę tylko jeść lody i zamówiłam sobie też takie kaszki. Jakieś jogurciki, takie rzeczy, ale w ogóle nie mam apetytu przez to, bo wiecie co? Mnie boli tu, tu i głowa mnie mega boli. Nie sądziłam, że kiedykolwiek mnie będziecie <laughs> widzieć w takim stanie. Będzie git. Chcę tylko, żeby przyszedł ten ból i żeby już mi się nie lała tak krew z buzi. No jest to ogólnie hardcore.
Że robiłam 4 ósemki za jednym razem, ale musicie mi uwierzyć, ja w ogóle teraz będę też miała prawdopodobnie aparat, więc musiałam się tym zająć. Ja za samo to znieczulenie, to tego głupiego Jasia zapłaciłam 2,5 tysiąca i jakbym miała za każdym zębem tyle płacić, to bym zapłaciła 10 koła, więc stwierdziłam, że no nie ma szans i że jednorazowo mogę takie pieniądze wydać. Jestem ogólnie zadowolona, bo faktycznie całość czasami się budziłam, w sensie tak byłam taka momentami świadoma, potem znowu odpływałam, ale momentami jak byłam świadoma, to było mi nawet śmiesznie. Jak to robili, w ogóle nie czułam, że mi wyciągają te zęby jak coś. No i teraz, żeby tylko wrócić już do normy, no.
Pamiętasz moment, kiedy wróciła ci taka full świadomość?
Tak, jechaliśmy z autem i dostałam niefajną wiadomość. I po prostu wtedy wróciłam mi w pełni świadomość, jakbym tak się ocknęła w sekundę wtedy, no. Ale co, my sobie tutaj będziemy teraz oglądać i odezwę się już do was na update, jak będę może mogła coś zjeść. Pa, pa. Kochani, przyjechał mój superhero. Paweł pojechał i przyjechał Przemuś. Ja mu napisałam, że czy mógłby mi ogarnąć, proszę, krem z białych warzyw, bo to jest jedyne, na co mam ochotę i coś, co mogę jeść. I ogarnął, czajcie, a nie wiedział, gdzie jest.
Oj, ale musisz uważać, bo widzę, że tu jest słonecznik, to delikatnie, żebyś słonecznika nie zjadła.
Tak, no bez słonecznika i muszę przede wszystkim też, kochani, wziąć leki.
Bo dali słonecznik, no.
Teraz sobie oglądam dalej Netflixa i przyszedł Przemuś, co jest najważniejsze, bo teraz będę mogła się z tobą przytulać.
Dla mnie najważniejsze jest to, że wróciłaś już, bo to było straszne, jak ty mnie zadzwoniłaś mając Delulu. Pamiętasz to w ogóle, że ty do mnie dzwoniłaś w samochodzie?
Tak.
Po prostu ty się zachowywałaś jak mój dziadek po tej operacji.
Okej.
Bo ja miałem coś takiego, że mój dziadek miał taką bardzo poważną operację i miał takie, powiedzmy, powikłanie, że po prostu po narkozie przez 2 tygodnie, no on miał delulu.
Czy ty się bałeś, że ja będę taka na stałe?
Nie, wiedziałem, że nie, bo to tylko jest głupi jaś, więc wiedziałem, że to minie, ale no, Wika, dziwnie się czułem, że to nie byłaś ty.
Pyszna zupka, dziękuję. Kochani, powiem wam tak, ostatnich klipów w ogóle nie widzieliście, bo był włączony mikrofon, a ja byłam w takim stanie, zresztą możecie coś zobaczyć na dźwięku, w sensie na obrazkach bez dźwięku, jak się czułam. I w sumie nadal poniekąd tak się czuję, wyglądam trochę lepiej. Ostatnie dni spędziłam głównie w domu, spędziliśmy te dni na takim odpoczynku, na takim chillauciku, na spacerowaniu z pieskiem, na ogarnianiu tutaj domu. Jeżeli chodzi o takie dla was informacje, to najbardziej mnie boli dolna szczęka, boli mi najbardziej ta tutaj ósemka oraz w sensie miejsce po niej, bo już jej tam nie ma. Góra mnie jako tako nie boli, przeszkadzają mi szwy, bo je czuję cały czas, jakbym coś miała tam w zębie. Czuję, że tak troszeczkę dziwnie jeszcze gadam, ale jestem na lekach i naprawdę jest okej, bo ja przed chwilą ogólnie miałam drzemkę i w trakcie drzemki dzwonił do mnie właśnie dentysta, więc zobaczmy, bo pewnie chcą się umówić na ściąganie szwów.
Dzień dobry Pani Wiktorio, ja chciałam zapytać, jak się Pani czuje po zabiegu?
Jeśli chodzi o ściągnięcie szwów, to tak naprawdę bez znaczenia, do kogo panią umówię. Bo bezpośrednio do doktora się umówić na 7 maja. Na ściągnięcie szwów.
Aha, tak, aż tak późno?
Albo w poniedziałek, 5 maja.
I wolałabym, szczerze wolałabym tego 5 maja już za tydzień, bo tak ten 7 to już troszeczkę taki przyczekany będzie dla mnie.
Wiem, rozumiem.
To dziękuję pani bardzo w takim razie.
No, to dziękuję ślicznie, miłego dnia życzę, do widzenia.
Nawzajem, do widzenia. Myślałam, że to ściąganie szwów będzie wcześniej. Okazuje się, że muszę jeszcze troszeczkę czekać, ale przyszedł do nas gość specjalny, Michu Werbulka, to jest nasz przyjaciel.
Chodź, kochanie, chodź, jesteś bardzo potrzebna.
O!
Robimy płotek, ale czekaj, tu robimy tak, Wika, bo tu jesteś potrzebna dalej, to nie koniec zabawy.
Tutaj cały czas jest potrzebna damska ręka.
Dawaj, tu, kochanie, wkładaj.
Proszę bardzo.
No, dziękuję.
Wychodzi na to, że jestem kierownikiem budowy.
Wyjdziecie na klip Werki?
Tak, a ty? Czy nie masz tych paznokci?
Michał!
No ale no co, no. To jest poważne pytanie akurat. To jest poważne pytanie w tej branży.
Słuchaj.
Idziesz na ten klip, czy nie masz paznokci?
Popatrz. <laughs> Gość jest w formie od twoje 5 minut. No cześć! Siad. No co? Łapkę daj, łapkę daj.
Nie no, ja
Cały dzień.
Tak, pomachaj
naprawdę idę tam.
Ej, dajcie suba Wiczce, bo zaraz milion wbije, please.
widzom, tak. No tak.
Cóż, tu jest jedna robota, skok to druga.
Dawaj, dawaj, skacz.
A raz sobie przebiłem buta na czymś takim, wiesz? Ogólnie nie lubię tego, nie? Z tego się człowiek ześlizguje.
No wskakuj!
A ja nie chcę płotu zepsuć.
Ale rób tam, gdzie jest, no.
Nie, idę normalnie. Nie jestem świeży.
Spienia.
Ty, ale to nie, chodź tu z tą kamerą, bo tu trzeba robić.
Przemo, ja tu nagrywam vloga.
Nie ma vloga, tylko trzeba robić. Proszę bardzo.
Ja pracuję.
Tu robimy teraz.
Ja teraz pracuję, ja jestem na robocie.
No ja, no to, a ja?
Ej, bo Michał mi poprosił, żebym go wpuściła.
Przecież on sam wejdzie.
Sam wejdzie? Żeby zaraz nie było afery.
Dobra.
Chłopie, co ty robisz tam? A otwórz tą furtkę. No i widzisz, a Przemek powiedział, że mam po ciebie nie iść. Taki jest gościnny ten Przemek. Pierwszy raz wyglądam jakoś znośnie, odkąd mam usunięte ósemki, pomalowałam się i ubrałam się i od razu czuję się lepiej. I chcę wam pokazać coś, albo w sumie kogoś, specjalnego gościa, który u nas bardzo często ostatnio bywa. Jest to piesek naszych sąsiadów. This is Kajtek. Tak miło ci jest tu.
Bo zimno.
Patrzcie, jego chrumka. My mamy naprawdę fajnych tutaj sąsiadów i <laughs> jesteśmy tacy randomowi, że za każdym razem jak na przykład ktoś z sąsiadów przyjeżdża, to mówimy, możemy Kajtka do domu i bierzemy tego pieska, bo mamy chyba taką potrzebę też mieć drugiego pieska, żeby te pieski się ze sobą bawiły, żeby się kochały, no i Kajtek tutaj daje nam tą energię, póki jeszcze my nie mamy drugiego pieska. Piszcie w komentarzu, żeby namówić Przemka na drugiego pieska. W ogóle pierwszy raz widziałam, żeby gęgarek był tak zazdrosny o innego psa, bo za każdym razem jak miziam Kajtka i on to widzi, to przychodzi zaraz obok mnie, żebym to właśnie jego miziała. I idzie, patrz.
Patrz.
Kajtek, ale ja dopiero co przestałam odkurzać! Oh my god!
Od razu przyszedł, jak tylko otworzyłem drzwi.
Chyba go też pokochałem. Moje serce ma miejsce na dwa pieski. No co, mój pięknutku?
Chodź, bo brudzisz, chodź.
No i poszli. Ale mi się, kurde, wiecie, co tak dziwnie gada. Tak, no, buzia dziwnie mi działa. <laughs> What the fuck. Taki ścisk, że mam za dużo, mimo że mam mniej, to przez te szwy i to wszystko to czuję, że cały czas coś tam jest. Ogólnie te vlogi też są po to, żeby tak mówić otwarcie. I dzisiaj mam jakiś przerąbany dzień. Ja nie wiem, czy to po mnie na przykład wy widzicie, ale czuję się tak ekstremalnie przybita. Taki mam spadek ogólnie, specjalnie dlatego, że tak się czuję. Od razu się pomalowałam, ułożyłam włosy, żeby jakkolwiek poczuć się lepiej, też we własnej skórze. No i teraz sobie wychodzimy z przyjaciółmi na jedzenie, z Michem i z Asią. Idziemy na obiadek.
Król, drugi król, trzeci król. Cały świat pada do stóp. Kiedy jedzie mały wóz. Puścimy coś innego.
Zabrakłoby snów, gdybym miał z nich poskładać to, co dzieje się tu. Naprawdę zabrakłoby słów, gdybym miał ci przekazać, jak zamienił się chłód. Naprawdę.
Tyle.
Zobaczcie, kto przyszedł. Przedstaw się.
Dzień dobry.
INSTAGRAM.
Asia Marcinik.
I co będziesz dzisiaj jadła?
Jeszcze nie wiem, bo nie lubię ramenu.
A Celine lubisz?
<laughs> Nie. Jedliśmy kilka razy i chyba to nie jest moja ulubiona rzecz. Ale tutaj są inne pyszne rzeczy, więc chyba coś pysznego.
Asia ogólnie chce mi coś powiedzieć. Powiedziała mi to poza kamerami, ale kochani, to jest taki komplement, że musi on się pojawić na kamerach.
Po prostu uważam, że Wika wygląda przepięknie jak na to, że wyrwała 4 ósemki. Ja po wyrwaniu dwóch wyglądałam jak...
Pokaż do vloga, jak wyglądałeś.
Tak wyglądałam ja po wyrwaniu dwóch ósemek, a tak wygląda Wika po wyrwaniu czterech.
Ogólnie przepowiadaj, że będę taka wielka.
A nie jesteś. <laughs> Wyglądasz całkowicie normalnie, w życiu mi powiedziała.
Patrz, człowieku, jaka buła. I weź tu otwórz tak mordę i to zjedz.
Szczęka ci wyskoczy.
Może mi wyskoczyć tak jak, to jest taki temat, jakbym żarówkę włożył do pyska.
Co?
Nie da rady. Ale prawie. Ale boli. O.